Dziękuję, że oglądasz pierwszy odcinek mojego programu. Jeżeli Ci się spodoba, zasubskrybuj. To dla mnie wielki zaszczyt z panem się spotkać, szczególnie dzisiaj, w dniu pierwszego września.
Również pierwszego września, kiedy rozpoczęła się wojna w trzydziestym dziewiątym roku.
Tak. Tak.
Mnie ta wojna zastała, można mówić?
Tak, oczywiście.
Wojna mnie zastała na Nowogródczyźnie, w Lidzie dosłownie, ponieważ należałem do harcerstwa. My jako harcerze już spodziewaliśmy się tej wojny. Oczeki-, znaczy oczekiwali to, co Niemcy robili już z Austrią, z Czechosłowacją, to przyszła kolej na nas. Ale Czesi jednak później byli okupowani, aniżeli my, bo, bo Niemcy zaatakowali Polskę wcześniej. No oczywiście zaczęły się tworzyć ochotnicze oddziały. Między innymi w Lidzie stworzono oddział frontowy z harcerzy, ale którzy ukończyli najmniej już osiemnaście lat.
Pan miał wtedy szesnaście.
Ja miałem szesnaście lat, no i nie chcieli mnie przyjąć, ale moje takie intensywne błagania i rodziców, i tam dowódców tych harcmistrzów, więc yy, matka podpisała zgodę. Na podstawie tej sam właśnie jako ochotnik bałonu harcerskiego frontowego. Ale temu wszystkiemu przeszkodziła później inwazja bolszewików. W trzydziestym dziewiątym roku, dziewiętnastego wkroczyli oni do Lidy. Ja nawet ruszyłem do, do Wilna, bo myślałem, że Wilno będzie broniło się. <clears throat> Wilno zostało zajęte wcześniej aniżeli Lida, więc ja później w połowie drogi skręciłem na Grodno. Grodno niestety już upadło, ta obrona grodzieńska. Tam spotkałem kolegów, którzy mnie już yy, ostrzegli, żebym nie szedł do Grodna, nie wchodził z tego względu, że wszystkich harcerzy łapanych w mundurach u, u, Rozstrzeliwali Sowieci. Mało, że rozstrzeliwali harcerzy, ale wszystkich żołnierzy, którzy brali udział w obronie Wilna. Ja wróciłem, tę okupację przetrwałem sowiecką, tam dużo było można powiedzieć na ten temat, bo szesnastego już października w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ja już miałem założoną organizację, tą e, e, tak zwaną piątkę. I tak przetrwałem, jak wspomniałem już, tą okupację sowiecką. E, Niemcy uderzyli w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, rozpoczęła się okupacja niemiecka. Nie było żadnych rozkazów, ażeby tworzyć oddziały, bo mieli doświadczenie Polacy z, właśnie z, z tego oporu z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy właśnie te oddziały polskie były powodem ich, były niszczone wsie, palone wsie przez Niemców. Ale przyszedł czterdziesty trzeci rok, rozkaz padł, żeby tworzyć oddziały. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej zaczęli się tworzyć tak zwane bandy sowieckie, które nie tyle niby to się nazywali partyzantami sowieckimi, a im daleko było do tej partyzantki. Z początku na to oczywiście partyzanci, faktycznie prawdziwi partyzanci sowieccy, to mieli kontakty z naszymi, współpracowali. Ale jak wiemy, w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, dwudziestego piątego zdaje się sierpnia, e, został zaproszony na naradę przez Sowietów ten Burzyński, nazwisko jego Burzyński, a Kmicic. Tam ten Kmicic wraz z batalionem chciał na Naroczu tworzyć bazę polską przy Sowietach. Kiedy zaprosili jego na tę naradę, został w okrutny sposób zamordowany. Cały sztab został zamordowany. Między innymi z tego batalion ten Kmicica został okrążony i z tego batalionu wyciągnięto jeszcze najbardziej takich odważnych patriotów polskich, i, i, którzy walczyli wcześniej w konspiracji nawet, e, rozstrzelano.
Bolszewickie metody.
Bolszewicy rozstrzelali około osiemdziesiąt osób. To są liczby podane przeze mnie dokładnie, ponieważ sanitariuszka, która była w tym oddziale Kmicica, ona przeżyła do dnia dzisiejszego. Ja z nią się spotkałem. Myśmy wiedzieli o siedemdziesięciu skazanych, e, rozstrzelanych, a ona mówi, że osiemdziesięciu, a nawet i później więcej. No, ale już w tym czasie ja już byłem w oddziale, Wraz z porucznikiem Krysio, pseudo Krysia, Borysewicz, ja nazwisko jego prawdziwe było. Myśmy tylko operowali pseudonim, pseudonimy. On Krysia, ja Rączy. No i na podstawie rozkazu Komendy Okręgu, polecenie, my obaj dostaliśmy tworzenie oddziału zbrojnego.
I później były te spektakularne akcje wszystkie.
Jakby, tak. No i yy, ten oddział nasz, pierwszy nas dwóch, później trzydziestu sześciu i tak dalej. W końcowej fazie akcji już Burza było batalion nasz, drugi, jako drugi batalion, liczył już około tysiąca ludzi, uzbrojonych po zęby, i byliśmy skierowani do akcji Burza na Wilno. Tam chcieliśmy współpracy z Sowietami, na rozkaz oczywiście Londynu i Komendy Głównej, bo myśmy wiedzieli, że z nimi współpracy nie będzie. I tak się stało. siedemnastego lipca nas rozbrojono. Oddziały zostały aresztowane, wywiezione do Kaługi, czyli do obozu sowieckiego. Później do lat, ponieważ nie wyrazili zgody na pracę, e, służbę w oddziałach sowieckich, więc ich wszystkich skierowano do wyrąbu lasów. No i tam właściwie odbywały się rozprawy sądowe, takie tajne nawet, i wykańczali wielu, wielu ludzi. Między innymi mój kolega też jeden, który uciekał wraz z grupą, został, już był prawie w Polsce, na terenach byłej Polski, to znaczy obecnie Białorusi, i został złapany i za samą ucieczkę dostał piętnaście lat. piętnaście lat dostał, przesiedział te piętnaście lat, już do Polski nie, już nie mogli za komuny zresztą przyjąć go tutaj, więc przedostał się na Łotwę. Tam obecnie nie żyje. Ja natomiast walczyłem na terenach Białorusi, obecnej Białorusi, bo to nasza Wileńszczyzna, Nowogródczyzna. I tam właśnie akcje robiłem specjalnie. No, dowódca jednak po rozbrojeniu nie chciał większego oddziału jak dziesięciu ludzi. Dziesięć ludzi dobrze uzbrojonych w karabiny maszynowe, broń maszynową w ogóle, walczyliśmy. I zwycięsko walczyliśmy. Pomimo byliśmy okrążeni w stodole, kiedy już byliśmy zmęczeni, po trzy walki dziennie.
Odskoki robiliśmy, atakowaliśmy ich. I wszystko zwycięsko. No i w tej stodole nas śpiących okrążono stu pięćdziesięciu. Myśmy nie wiedzieli, ile nas okrążyło. Ale przetrwaliśmy ten ogień huraganowy na tą stodołę. I ja przez leżąc nad głowami nam kule tylko zapalające te stodoła w płomieniach. Myśmy widziałem, że oni przerwą efekt, jaki jest tej sali, tej, tego ognia, będą przerwą ten ogień. Przerwali, a w ten czas ja z automatem wyskoczyłem, padłem przed bramą stodoły, otworzyłem ogień swego automatu i pod ogniem moim wyskoczyli wszyscy Polacy. Przebiliśmy się. Żaden wartownik tylko był ranny, którego wynieśliśmy oczywiście. Uratowaliśmy, dobiegliśmy do wsi, chłopi chwycili za broń, panowie, pomożemy wam. I, a Sowieci nie zauważyli, żeśmy się przebili, bo ci, co przed nami byli, to wszystko leżało.
W którym to było roku jeszcze, panie generale?
To było czterdziesty czwarty rok, dwudziesty piąty sierpień.
czterdziesty czwarty.
W tymże czasie major Kotwicz swoim oddziałem toczył walkę pod Sokontami, która tragicznie się skończyła, bo major Kotwicz został tam, zginął, natomiast naszych zginęło trzydziestu sześciu. Ale my w innym rejonie byliśmy. W ten czas do, dobiegł, dobiegło dziecko z jednego gospodarstwa. Patrzy, my jesteśmy w tej wsi. Chłopi chwycili za broń. I chłopiec mówi, panowie, pomożemy. A te dziecko mówi, panowie, moją rodzinę rozstrzelali bolszewicy. Poszli do domu, mordują tam Polaków. Powiedziałem, panie komendancie, nie wycofam się z tego terenu, póki nie pomszczę. I oczywiście dowódca kazał schować tą broń gospodarom, bo nam szkoda było tej wsi, bo spalą, więc wycofaliśmy się pod Werenowo, miasto Werenowo. To jest na linii kolejowej Werenów, Lida, Wilno. I tam zrobiliśmy zasadzkę. W tej zasadzce po pięciu godzinach, czterech, pięciu godzinach wjechali oni. Rozpoczęliśmy ogień, krzyżowy ogień wzięliśmy.
No i ja później, widząc, nie chcąc, żeby jakieś ofiary po naszej stronie, to poczołgałem się i granat rzuciłem w środek ich leżących w takim dołku, także tylko furażerki poleciały do góry. Widziałem, że ja jeden, a oni myśleli, że granat inni rzucą, więc przycisnęli się do ziemi głowy, a ja z dwudziestu metrów posiałem, także wykończyłem. Wykończyłem, ale odskoczyłem, bo zasada jest taka, nawet zabity czasami jeszcze potrafi się bronić.
Adrenalina.
Odskoczyłem i w ten czas, w trakcie mego skoku, patrzę, z kabiny wyskoczył oficer wyższy, bo po lampasach czerwonych tych bryczesów jego zaczął uciekać. Do automatu swego byłem obciążony, pomimo że biegi miałem wysportowany byłem, ale widziałem, że może uciec, bo on był tylko z pistoletem cięższym, prawda, uzbrojony. Więc przyklęknąłem, posłałem krótką serię, celno okazała się. On pada, ale zrywa się, bo zdrowe chłopisko, około dwóch metrów wysokie. Ja dopadam do niego, a on w ten czas odwraca się do mnie. Chciał do, do pistoletu, ja mówię, ręce do góry, ręce do góry podnosi, ale później opuścił. Ja mówię, i prosi, nie ubiwaj. Ja mówię, będziesz żył tyle, coś ze mną będziesz rozmawiał. No i jemu wyczytałem ten katin, wszystko, te zbrodnie, powiedziałem. I my się później, a może jego wymienię na oficerów naszych aresztowali. Ale w tym momencie biegnie mój kolega Hucuł, pseudo Hucuł, Zdanowicz Julian i krzyczy, Tadek, strzelaj, bo on do ciebie mierzy. Ja patrzę, bo tak opuściłem głowę, ale automat miałem w poprzek, trzymałem, ale tak z, z przyzwyczajenia miałem palec na spuście.
No spuśćcie.
I w ten czas patrzę, a, a lufa mi przed oczyma. Lufa przed oczyma i on nie zdążył pocisnąć, a ja serię w niego. On pada. No i oczywiście zgodnie z rozkazem zawsze musieliśmy dokumentację zabrać. Wyciągamy dokumentację, patrzymy, no widzieliśmy, że to oficer, ale patrzymy, to jest nazwisko jego Kanarczuk, odznaczony został najwyższym odznaczeniem od Stalina, Geroj Sowieckiego Sojuzu, to jest złote. Ja zerwałem mu to odznaczenie, rzucam Na ziemię, a dowódca biegnie, coś ty rzucił, tu jest złoto. Ja mówię, to wszystko krwią pachnie ludzką. Nie chciałem nawet podnieść, nie wiem, co się z tym nawet oznacza. Patrzymy, a on po drugie oznaczenie jeszcze jechał, które od Stalina miał dostać najwyższe oznaczenie. Okazuje się, w dokumentach pisze, że jest naczelnym dowódcą N K W D na całą Białoruś. On nazywał się Kanarczyk. No i myśmy jak zorientowali się, kogo żeśmy zlikwidowaliśmy, to na te furmanki, które tam były, ludzi puściliśmy, te zrabowane rzeczy, co oni mieli na tym samochodzie, to kazaliśmy ludziom zabrać. My tylko maszyny do pisania i po koniach widzieliśmy, że już miejsca nie będziemy, bo tysiące rzucą do obławy. No, ale Pan Bóg nad nami czuwał jednak.
Panie generale,
Kiedy była już beznadziejna sytuacja, wycofywaliśmy się po koniach, tłukliśmy, żeby jak najszybciej odbić się od tego miejsca Werenowo, bo to pod Werenowem.
tak.
No i w ten czas właśnie lunęła burza. Takiej burzy do dnia dzisiejszego nie widziałem. Drogi zamieniły się w rzeki. I w ten sposób nasze ślady zmyte zostały i uniknęliśmy w ogóle, żeśmy byli złapani.
To rzeczywiście można powiedzieć, że cudem.
Ale jak później ta doktor, która, która przyjeżdża tutaj do Polski z tamtych terenów, mówi: panowie, wyście to akcję jak zrobiliście, to w tym terenie Sowieci przestali łapać na Sybir, wywozić i nie pokazali się w tym terenie przez pół roku. Mieliśmy spokój, normalne życie. Ta akcja wasza doprowadziła do tego. No ale po paru miesiącach mój dowódca ginie w zasadzce pod Kowalkami. Ja widząc, jaka sytuacja, że chłopaki giną z konspiracji, rozstrzeliwani są, że już nie wytrzymamy, bo tysiące bolszewików rzuconych zostało do wyłapywania na Syberię, w najlepszym wypadku na Syberię, a tak to masę oficerów wszystkich nie rozstrzeliwali, tylko wieszali. Między innymi powieszono tak Zawieję z placówki Bieńkiewicza, później Sybiraka, pseudo-Sybirak, jego nazwisko zapomniałem w tej chwili, porucznika też powiesili, później powiesili Mickiewicza, też w jednym miasteczku. W każdym miasteczku wieszali po oficerze złapani.
Także drugi Katyń się pokazał.
Na terenach Polski.
I te, ten Katyń to my później przekonaliśmy się też na swoich plecach tutaj w Polsce. Bo przecież całe dowództwo akowskie zostało rozstrzelane, wymordowane.
Ostrzelane.
Także, no i ja przedostałem się tutaj do Polski. Zacząłem w Gdańsku studia, tam zamknęli tą e, uczelnię z uwagi na reakcjonistów w trzydziestym siódmym roku. I ja przedostałem się później z uwagi na bezpieczeństwo swoje do Krakowa. I tam zostałem aresztowany. Aresztowany, ja wiedziałem, że ostrzegłem z organizacji całej i w Łodzi, i wszędzie, że pamiętajcie, wpadniemy w razie czego, ja się do was nie przyznaję, a wy do mnie. Więc nie będą, choć będą paznokcie zrywać z rąk i łamać mnie będą, to się nie przyznam. I ja dotrzymałem. Siedem miesięcy tortur, później mnie przewieźli z Krakowa. Byłem sam sparaliżowany na, przez pewien czas. Przewieźli mnie do Gdańska i tam siedem miesięcy tortur. Zamrażany byłem. Śledczy powiedział, śledczy się nazywał Niewocki, jeden, a drugi Jaskier. Powiedział, teraz przechodziłeś śledztwo, bicia, wszystko, ale to, co teraz tobie zrobimy, to nikt jak dwa dni tylko wytrzyma. No i mnie do lochów o trzy piętra w dół wsadzili. Ja dwie doby wytrzymałem. Przyszli, czy ja będę z nimi rozmawiał. Ja mówię, nie. Odwróciłem się nagle, bo rozebrano mnie takiego, zamrażano. Byłem zamrażany dosłownie. I tam w tym dole przetrwałem pięć dób. Jak mnie wyciągnięto, to byłem opuchnięty, już opuchnięcie szło do serca. Wiedziałem, że już to już koniec. Patrzyłem, to widziałem nie łóżko czy sypialnię swoją domową, tylko widziałem siennik w celi i na ten siennik niby to kładłem się, bo takie widzenia miałem. A ja kładłem się do tego moczu błota w tym karcrze. Padałem. Już widzenie tak, ludzie nieraz widzą na pustyni wodę.
Tak.
Tak ja widziałem ten siennik. No i widzieli, że ja się już kończę, więc wyciągnęli, no i zakończyli zaraz śledztwo.
No, także dwudziestego czwartego byłem sądzony w Wigilię Bożego Narodzenia. czterdziesty, trzydziesty, raczej czterdziestym, czterdziestym, nie, co ja mówię, czterdziestym, czterdziestym piątym roku.
W czterdziestym piątym.
W czterdziestym piątym roku byłem sądzony w Gdańsku. W Gdańsku skazany na dożywocie. W ostatnim słowie, dlaczego ja się śmieję? Bo ja mówię, bo jestem niewinny, proszę sądu. Ja nie będę. No i w ten czas oczywiście, yy, jak powiedziałem niewinny, to doskakuje, bo ja dożywocie już dostałem, doskakuje prokurator i ten prokurator mówi, proszę sądu, a ja żądam innego wyroku, a mianowicie on takie akcje w czasie okupacji robił niemieckiej, bo oni nie widzieli sobie tam walczyli. W ogóle nie dowiedzieli się do dnia dzisiejszego. Więc takie akcje, w których nie tylko wychodził zwycięsko, ale żywy wychodził. A więc jest szczególnie niebezpieczny dla naszej obecnej rzeczywistości, żądam kary śmierci. Mnie trzymano z dożywotko na celi śmierci przez dwa miesiące. I później mnie zatwierdzono wyrok, dożywocie i nawet sędzia wyszedł, ale z ciebie to cwaniak za stołu, za pulpitu. I tak patrząc, kiedy już ludzi wyprowadzono, podziwiałem siebie. Ty cwaniaku, mało brakowało z, z dożywocia, byś wyszedł na wolność. Ale co było powodem, że on te słowa powiedział, to nie wiem. Ale jednak doszedłem. Musiał ktoś szepnąć o mojej winie, a ja się do niczego. I jako później mnie wywieziono do Sztumu i w Sztumie siedziałem do pięćdziesiątego szóstego roku. Tam różne przejścia były. Ja siedziałem z admirałem Muchyczym, z dowódcami marynarki wojennej, więc tam byłem bardzo poważany, bo ja z uwagi na dożywocie swoje, to się nie liczyłem z niczym. W obronie stawałem tych szpicy, tych donosicieli, więźniów, co tam podpisali, to ja brzydziłem się nimi i mówiłem, proście Boga, żebyście wyszli z tej celi, bo na oszczep Jak się to mówi, my no, bo noży nie mieliśmy w celi, ale jakąś miskę czy coś i, i, i uderzę to mnie gardło. Wychodź, bali się mnie. Mówię, mam dożywocie, to jeszcze niech drugą dożywotkę, bo więcej mi nie dadzą. I tak doczekałem się pięćdziesiątego szóstego roku, w pięćdziesiątym szóstym roku wyszedłem na podstawie postępowania rehabilitacyjnego. Później oczywiście oni pozmieniali to wszystko. No i dopracowałem, dożyłem do dnia obecnego, ale powiedziałem, nigdy w życiu do żadnej partii, do żadnej tej komunistycznej nie poddałem się. Byłem prześladowany w różny sposób, ale nie załamałem się. Dzisiaj każdemu spojrzę w oczy śmiało.
Skąd panu, w, ta, w panu tyle odwagi, panie generale?
Miałem upór za tym morderstwo, co oni robili. Chciałem, że ludzie, którzy wykańczali się w śledztwie, ja chciałem swoje siły zmierzyć. Już byłem u, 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 u progu śmierci. Widziałem, że się kończę, ale myślę, a może jeszcze godzin. No cóż, ja przyznam się, to będę miał tych parę godzin tylko, przerwą mi to śledztwo. Ale po tym wszystkim, no to rozstrzelają. Rozstrzelają. A więc przetrwam. Jeżeli przetrwam, będę pokaleczony, zdruzgotany na zdrowiu, ale będę, jak się to mówi, śmiało każdemu spojrzeć w oczy. I, I tak się stało.
Dziękuję bardzo.
I dzisiaj jestem dumny, bo masę aresztowanych ludzi podpisywała później współpracę w różny sposób i na wolności. Ja nie. Ja brzydziłem się, ale to, co ja się później dowiedziałem od byłych urzędników bezpieczeństwa, w jaki sposób oni zmuszali tych ludzi, to różnie o tych ludziach myślę. Jedni faktycznie podpisali, nie współpracowali, nic, do, ale byli tacy, co współpracowali. Dużo tutaj na ten temat bym mógł powiedzieć, bo całe życie byłem otoczony szpiclami różnymi, żeby chcieli mi jeszcze wyciągnąć to, co ja zrobiłem, ale o Białorusi to się nie dowiedzieli do dnia dzisiejszego. Dopiero szef e, e, Urzędu Kombatantów ode mnie zdjęcie dostał pomnika tego Kanarczuka, który jest właściwie stawiony w Rynowie.
Prosiłem właśnie tamtych ludzi, żeby zrobili mi zdjęcie tego pomnika. I ten pomnik okazały stoi dalej. Także na pamiątkę jest.
Panie generale, bardzo dziękuję.